Tak, a jest włączony, żeby nie było.
Sprawdzisz zawsze.
No jest, dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Go...
How, how is we knew?
Wiedzieliśmy.
Wiedzieliśmy. No chance.
<laughs>
Wiedzieliśmy.
You can mix Polish and English.
You can mix if you want.
Okay, let's try, let's try, let's try.
Just to be natural. A więc dzisiaj zrobimy wywiad, ale też taki mały test języka polskiego. Którą bramkę dzisiaj strzeliłeś w tym sezonie?
E, szesnaście? Myślę, że dzisiaj był szesnasta bramka na sezonie.
Trochę szkoda tego strzału sprzed pola karnego w słupek, mogło być więcej, ale chyba tym dzisiaj tą swoją walką, wybieganiem zasłużyłeś na bramkę, którą w końcówce strzeliłeś.
No tak, dzisiaj był e, bardzo ważny mecz. E, jeszcze mamy, mamy szansę i my musimy em, wa- wa- walczyć do, do końca. Ja cały czas e, walczę e, sto procent. E, spróbuję strzelić bramkę i, i na koniec e, e, I could score. <laughs>
<laughs> No dobrze, to na koniec. Y, za tydzień gramy w sobotę z Resovią, ostatni mecz. Chciałbym, żebyś zaprosił kibiców do kamery, żeby przyszli na stadion i po prostu wspierali was w ostatnim meczu, już niezależnie od wyniku.
Nie, e, em, em, czekamy wszyscy na, na stadion, na ostatni mecz sezonu, potrzebujemy cię, się i walczymy do końca. Do końca.
Super, dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
No, e, powiedziałem, powiedziałem dobrze?
Dobrze, dobrze powiedział, dobrze powiedział. <laughs>